Możesz i ty dziś stworzyć dom, nadzieję dać, rozpalić pomiędzy sercami most. Możesz i ty dziś stworzyć dom.
To jest audycja Rodzina Zastępcza, Możesz i Ty. Kuba Pochwyt, witam i zapraszam. Dziś naszym gościem jest pani Tatiana Lepczak, która prowadzi Rodzinny Dom Dziecka. Pani Tatiano, na początku wyjaśnimy naszym słuchaczom, czym jest ta forma pieczy zastępczej.
Rodzinny dom dziecka jest formą rodzicielstwa zastępczego. To też jest rodzina zastępcza, tyle że duża. W rodzinnym domu dziecka może przebywać do ośmioro dzieci. Ja mam siedmioro dzieci. I to, na czym polega nasza praca, to jest zajmowanie się opieką i wychowaniem dzieci, wyrównywaniem ich szans rozwojowych i stwarzaniem jakichś możliwości startu w dorosłe życie na czas, kiedy rodzice potrzebują się pozbierać. Większość moich dzieci niestety była wprowadzana w dorosłość przeze mnie, nie doczekali tego pozbierania się rodziców. No, w takim domu po prostu dzieci mają szansę na to, żeby w spokoju i w życzliwości wyciągnąć z nich to, co w nich drzemie, ten potencjał, który jest możliwy do tego, żeby go rozwinąć. Sporo dzieci skończyło studia, wszystkie skończyły szkoły, które mają zawód, które oczywiście opuściły już mój dom i więc potrafią sobie w życiu poradzić. No w tej chwili te dzieci, które mam, najstarsze ma szesnaście lat, najmłodsze prawie siedem, i starają się też tyle, ile mogą, wyciągnąć z tej sytuacji dla niej jak najlepszej.
Jak w ogóle do tego doszło, że pani postanowiła iść tą drogą?
Tak, no więc ja jako dziecko byłam wychowywana przez dziadków i chodziłam do szkoły z dziećmi z domu dziecka w Gorzyczkach, a ponieważ było to pięćdziesiąt lat temu, to ta sytuacja tych dzieci była dość dramatyczna, bo wówczas jeszcze prawa dziecka nie były nawet liźnięte. Bardzo się cieszyłam, że nie jestem mieszkanką domu dziecka, tylko że mam dziadków, którzy się o mnie troszczą. I wtedy postanowiłam, że zostanę w dorosłości osobą pomagającą dzieciom. Więc kiedy dorosłam, kiedy miałam już trzydzieści siedem lat, miałam własny dom, to postanowiłam tym domem podzielić się z dziećmi i zostaliśmy wtedy z mężem przeszkoleni i zostaliśmy rodziną zastępczą, a jedenaście lat temu zostaliśmy przekształceni w rodzinny dom dziecka.
Jak wyglądały te początki? Były momenty zwątpienia, momenty kryzysu?
Ja miałam dużo szczęścia, bo dostaliśmy dzieci takie, które każdy rodzic zastępczy zapewne sobie wyobraża, że każde takie jest. Czyli dzieci, które były w domu dziecka małe, z noskiem przylepionym do szyby, czekającym na mamę. Więc one się bardzo wpisały w ten model moich wyobrażeń o tym, czym jest rodzicielstwo zastępcze. Więc myśmy mieli łatwo. Przyszła do nas dwójka dzieci. Teraz chłopak ma już rodzinę i dzieci, mamy wnuki. Natomiast ta dziewczynka Jest nauczycielem, pracuje w szkole i to naprawdę było cudowne doświadczenie móc zacząć pracę właśnie od wychowywania tych dzieci. A potem tak co kilka lat dochodziła dwójka lub jedno dziecko do naszego domu i w ten sposób no, wprowadziliśmy w dorosłość sześcioro dzieci, obecnie mamy siedmioro dzieci. Czwórce udało się wrócić do swoich ojców, więc no, są wzloty i upadki, ale generalnie wiadomo, wizja tego, co można dla tych dzieci zrobić, jest tym, co nam dodaje skrzydeł.
Jak wygląda zwykły dzień w rodzinnym domu dziecka?
Znaczy to na pewno nie jest tak jak w normalnym domu ze względu na liczbę dzieci, którymi się opiekuję, więc tutaj mam bardzo dużo pracy. W związku z tym no, dzień zaczyna się tak, że za dziesięć siódma budzę dzieci do szkoły, pomagam im się zorganizować, przypominam, że mają zabrać kanapki, które im wieczorem pakuję do lodówki i wychodzą do szkoły, ja im szykuję obiad, robię pranie, jak wracają, robię z nimi lekcje, ponieważ mam czworo dzieci w klasach jeden trzy, więc to jest kilka godzin dziennie, które trzeba przesiedzieć z dziećmi, żeby pomóc im wyrównać szanse. To są dzieci, które przyszły do mnie w ciągu ostatniego czasu, więc też wymagają jeszcze sporo pracy. I potem popołudnie zabawa, między osiemnastą a dziewiętnastą kolacja, dobranocka, czytanie książki i dobranoc.
A jak wygląda praca z takimi dziećmi, które bardzo często mają za sobą traumatyczne doświadczenia, które z domu rodzinnego nie mogły wynieść właściwych wzorców?
No na szczęście nie jesteśmy z tym sami. Mamy tutaj też możliwość współpracy z psychologami, więc te dzieci, które potrzebują jeszcze specjalistycznej jakiejś pomocy psychologicznej, to tutaj dostają wsparcie. Natomiast z wykształcenia jestem pedagogiem, terapeutą, więc wiele rzeczy takich potrafię też sama zrobić dzieciom. To jest przynajmniej wyrównać te braki szkolne, takie edukacyjne i tutaj pomóc im czy logopedycznie, czy w rozwoju tej małej motoryki, usprawniać rękę. To są takie rzeczy, które po prostu potrafię dzieciom pomóc i to trzeba to robić.
A dlaczego warto zostać rodziną zastępczą? Domyślam się, że nie jest to łatwe.
Warto zostać rodziną zastępczą, ponieważ to naprawdę daje ogromną satysfakcję, kiedy uda się pomóc dziecku, które było naprawdę bardzo skrzywdzone i które udało się przeprowadzić przez cały ten jego dziecięcy ból i wprowadzić w dorosłość i ono w tej dorosłości funkcjonuje. To jest naprawdę coś, co daje dużą satysfakcję.
I tak na koniec, co powiedziałaby Pani osobom, które myślą o tym, by zostać rodziną zastępczą?
Powiedziałabym, że nie można podejmować decyzji na zasadzie spróbowania. To musi być decyzja świadoma i ugruntowana, ponieważ to jest dziecko. Z dzieckiem próbować nie można. Więc jeśli czujecie w sobie ten potencjał, żeby pomóc drugiemu człowiekowi tak do końca, zmierzyć się z jego bólem, to zachęcam do tego, żeby zgłosić się, bo jest ogromna potrzeba rodziców zastępczych. Dzieci czekają na pomoc i trzeba to robić, ale nie na próbę, na stałe.
Możesz i ty dziś stworzyć dom, nadzieję dać, rozpalić pomiędzy sercami most. Możesz i ty dziś stworzyć dom.